Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Można powiedzieć, mamy to i mamy go. Czyli temat dla reportera, minęła dziewiąta piętnaście, środa, dwudziesty czwarty dzień stycznia i Jarek Adamek, dzień dobry.
Dzień dobry.
I zaczynamy.
Witam serdecznie. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Mam dzisiaj pierwszy dzień solidnego kataru, a to jak wiadomo jest moment, kiedy facet umiera, ale przeżyjemy tę audycję razem z Państwem.
O, to możemy rękę podać. <laughs> No pewnie, że tak.
Mam nadzieję, że nam pomożecie. Mamy telefon. Dzień dobry.
Pierwszy dziś, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witamy. Kłaniam się, jestem mieszkańcem Dębna Polskiego. Mam taką sprawę, że mieszkamy na osiedlu gminnym, które powstało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i do dzisiaj jest niezrobione. Mamy takie błoto, że nie jesteśmy w stanie przejść ulicą w tym czasie.
Nie ma dróg na osiedlu, jak rozumiem. Są gruntowe, tak?
Tak jest. Tak, są gruntowe drogi. Jedna była zrobiona, bo powstały cztery ulice tam w tym, w tym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. W dwa tysiące osiemnastym roku zrobiono jedną drogę, a trzy pozostałe niezrobione. Te trzy drogi mają około tam czterysta pięćdziesiąt do pięciuset metrów długości i panowie radni zapomnieli w ogóle o nich.
Oho.
Pisaliśmy petycje, pisaliśmy skargi i to nic po prostu nie daje. A w gminie Rawicz są robione drogi stosunkowo młode w stosunku do naszej.
A dem... A Dębno Polskie nie ma swojego radnego.
Ma. No jest bezradny, bo jest w opozycji.
Idzie. A, w ten sposób.
Nasz radny jest bezradny, bo jest w opozycji. I tu jest największy problem.
Wybory.
Teraz na przykład będzie robiona ulica Szczęśliwa, do niedawna w Szymanowie, w tej chwili jest podłączona do Rawicza, która powstała w dwa tysiące dziewiątym roku.
Mhm.
I będzie cała ta droga robiona od nowa.
Dobrze. Szanowni kandydaci z Rawicza na radnych i na burmistrza. Macie fantastyczny elektorat, który potrzebuje czegoś. Więc y, oczywiście myślę, że no jest, jest co obiecywać. O, dobrze. Dzięki.
Nie, no, y, najlepsze to jest to, że panowie radni w poprzedniej kadencji, jak, jak zrobili tą drogę jedną Jastrzębią u nas na osiedlu, to jest wtedy, żeśmy chodzili w tym dwa tysiące osiemnastym i nawet wpisali nas program wyborczy na lata dziewiętnaście dwadzieścia trzy zrobienie dróg na Ptasim Osiedlu, bo tak się nazywa.
Obiecywali.
I oczywiście nie zrobili żadnej.
Aha.
Na obietnicach się skończyło.
Ale to są ci radni, którzy są w rządzącej większości, tak?
Tak, tak, ci nam obiecali.
I, i mnie...
Ci nam obiecali, w swój program wyborczy to wpisali. Mamy nawet, i można to sprawdzić w internecie, wpisali budowę dróg na Ptasim Osiedle. Tym pozostałe te trzy.
No i po obietnicach nie zostało nic.
No. No, wnioski nasuwają się same, moim zdaniem, tak? Umawiamy się z ludźmi w wyborach na coś, no to ich potem przy następnych wyborach rozliczamy. A to już...
Jesteśmy tak zdesperowani w tej chwili, wejdę panu w słowo, że przygotowujemy się do napisania jakiegoś, do programu telewizyjnego ogólnopolskiego, bo przecież to już jest przekręt, żeby tyle lat się taplać w błocie.
Tak, tak. Uh-huh.
Ja rozumiem, że od razu nie da się wszystkiego zrobić. No ale skoro teraz się robi ulice młode, a o naszej się zapomniało, no to to już jest przekręt, rozumiem, uważam.
Uh-huh. No, szanowni radni, jeżeli rzeczywiście obiecywaliście mieszkańcom Dębna Polskiego pięć lat temu, a właściwie ponad pięć lat temu, e, zrobienie tych ulic, no to wypadałoby choćby się z tego wytłumaczyć, jeżeli nie zrobić po prostu te ulice, tak? Dziękuję panu bardzo, pozdrawiamy serdecznie Dębno Polskie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
To piękna miejscowość położona troszkę na południe od Rawicza, już na samej granicy ze Śląskiem. No, no to tak to mniej więcej wygląda właśnie, proszę państwa, w demokracji, tak, że się umawiamy na coś w kampanii wyborczej, my na nich głosujemy, no bo okej, tak, umówiamy się, no to tak to działa. No, a potem rozliczamy i decydujemy o kolejnych głosach, które oddajemy w wyborach. Czy na tych samych, czy może jednak zmiana.
A to się okaże już niebawem.
A te zmiany nas czekają siódmego kwietnia, przypominam, bo już y, ta decyzja zapadła, chociaż chyba jeszcze rozporządzenia nie ma. Czekamy na rozporządzenie, bo wtedy oficjalnie ruszy cały ten kalendarz wyborczy i te wszystkie u, związane z prawem terminy na zgłaszanie poszczególnych rzeczy, czyli komitetów kandydatów i tak dalej. W związku z tym, zresztą sami państwo widzicie, już się zaczyna ruch w gminach większych i mniejszych i ruch także w dyskusjach wszelkich politycznych. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Padło na moim monitorze pytanie, czy Jarek potrzebuje chusteczki.
Jarek ma chusteczki, ale w tym tempie to podejrzewam, że zużyję do końca audycji tę paczkę, którą mam w kieszeni. Patrzę, czy mam jeszcze... O, mam jeszcze jedną, dobrze.
Czyli przygotowany.
Czyli tak do dziesiątej piętnaście powinno być dobrze, a potem pewnie zamiast chusteczek rolki będą używane. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Byle nie szary, sobie nosownie podzierać.
Nie, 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 to ja już nauczony, że ręczniki kuchenne się mniej nadają, to też już wiem. Przerabiałem to wielokrotnie.
Czekamy na kolejne telefony w temacie dla reportera. Jeszcze sporo czasu.
Mamy telefon.
I tak, jest już kolejne połączenie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Panie Jarku, chodzi o przejście dla pieszych na ulicy Święciechowskiej.
O.
I to jest od galerii w kierunku tam na drugą stronę. I to jest ciemne przejście. Wieczorem jak się jedzie, to jest ciemno, po prostu nic nie widać.
E...
Drugie przejście to jest na Obrońców Lwowa z Orlena na drugą stronę.
Przejście dla pieszych na Święciechowskiej koło tego centrum handlowego, tak?
Tak, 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 tak. W ogóle nie jest oświetlone.
I,
Po dwudziestej drugiej jak wracam z pracy, to tam nic nie widać. Czy ktoś idzie, czy nie.
i ob... Obrońców Lwowa koło Orlenu to jest prawda, bo tamtędy jeżdżę dość często i tak, jest, na, ale okej, no moim zdaniem
No tak można wymieniać i wymieniać i wymieniać.
No ale
sukcesywnie powinno się doświetlać te przejścia.
Mhm.
To może koło Orlenu nie jest jakoś bardzo licznie uczęszczane przez pieszych, ale to, to na Święciechowskiej myślę, że tak.
tak, tam to jest mniej, ale to na Święciechowskiej.
No dobrze, oświetlenie, no to składamy to jako wniosek i pewnie będzie trzeba no, jakieś pieniądze na to znaleźć w budżetach. No okej, dobra, dziękuję bardzo. Dwa przejścia dla pieszych, swoją drogą informujemy uprzejmie kierowców, że w tych miejscach są przejścia dla pieszych i wypada o tym
Super, no dzięki bardzo.
A wczoraj byłem świadkiem niebezpiecznej sytuacji, która miała miejsce na ulicy Jagiełły w okolicach lokalu gastronomicznego.
pamiętać.
Tam jest ciemno, jak bardzo, to każdy sobie sam odpowie na to pytanie.
Jak u Jagiełły tam jest, jak za czasów Jagiełły.
Także trzeba, trzeba na to y, zwracać naprawdę uwagę. No, jak się zbliżamy do przejścia, drodzy kierowcy, to, to, to absolutnie, no tu nie ma co dyskutować.
Są znaki, przypominam, kochani, przejścia są oznakowane, więc ja rozumiem, że oczywiście oświetlenie jest jak najbardziej niezbędne, ale szanowni kierowcy, niechże o tym pamiętają.
sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Czekamy oczywiście na kolejne połączenie. Miejmy nadzieję, że za kilka chwil będziemy mogli porozmawiać z kolejnym słuchaczem, a czasu mamy sporo, po, ponad dwadzieścia, dwadzieścia dwie minuty. Nie wiem, czy tak dobry z matematyki jestem, ale zdaje się, że tak. <laughs>
Zagaduj, zagaduj, bo ja tu nos wycieram sobie właśnie.
Proszę bardzo, to, to mogę jeszcze przypomnieć numer sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy serdecznie i słuchamy.
Dobry.
Dzień dobry, panie Dominiku, witamy.
Panie Jarku, proszę sobie zrobić groka.
Ohoho, groga to ja bym sobie zrobił, ale <laughs> po trzeciej, znaczy w sensie jak już będę po robocie, nie, nie, no słuchajcie, to ja wiem, że to jest radio, nie, tam to może ja tutaj jakiegoś precyzyjnego sprzętu nie produkuję, no ale mimo wszystko, jakbym jeszcze tutaj z grogiem.
Ech.
No dobrze, dobrze, rada cenna i postaram się zastosować do niej, ale bez herbaty ten grog zrobimy.
Kto może, korzysta?
Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry. Mam taką sprawę. Nowy Rynek jeden, jest tam plac targowy. Do niedawna można było wjechać, jak nie było targu, plac był pusty. Od jakiegoś czasu jest zamknięty plac, nie idzie wjechać i cały dzień ten plac jest pusty, ale zamknięty. Do kogo należy w ogóle to targowisko? Kto o tym decyduje?
Tam jest chyba dzierżawca jakiś prywatny, mm, który się zajmuje targowiskiem i chyba zarządza także no, w ogóle tą przestrzenią, ale to się w Wydziale Gospodarki Komunalnej upewnię. Mm, Okej, zakaz wjazdu na nowy rynek i problem z tym na, na targowisko, tak, tak, no rozumiem, na plac, bo tam jest strefa płatnego parkowania na ulicach.
Na targ, na targowisko konkretnie, gdy tak, ale nigdy nie ma miejsca.
Witamy w centrum. Ja też mam czasami cztery rundy wokół mojego placu Metziga, zanim coś znajdę.
Mhm.
Ale do, dobrze.
Tak, tu jest ventriculus i po prostu wszyscy ludzie ustawiają się wszędzie dookoła.
Ale Ventriculus ma, ale Ventriculus ma chyba parking, nie?
I ten plac, ale są remonty, jest za mały.
Ach, za mały, rozumiem.
Mm, tak, tak, tak.
Dobra.
A to naprawdę rozwiązywało tu sytuację całą, nie?
No mówię, pojawia się pewnie pytanie o to, że to jest, ma, ma to jakiegoś zarządcę i być może ten zarządca tak zdecydował, ale upewnię się w Urzędzie Miasta. Czy, czyje to jest i czy można tam wprowadzić, to chyba, że zarządca się zdecyduje tam na jakiś też parkomat, bo może tak być.
Będę bardzo wdzięczna. Rozumiem. Ja myślałam, że to do miasta należy.
Jak przy... Znaczy to należy do miasta, tylko jest wydzierżawione no, tej osobie, która się zajmuje tar- targiem.
Rozumiem. Czyli ktoś wtedy decyduje, tak?
No pewnie ona wtedy jest zarządcą terenu, odpowiada tam za porządek, et cetera, et cetera. No więc być może także za kwestię parkowania.
Mhm.
Dobrze, to w Wydziale Gospodarki Komunalnej się muszę upewnić.
I powiem panu, stoi na przykład puściuteńki plac zamknięty, nikogo nie ma i, i tak całe dnie.
I... No tak, dobrze.
No przykre, bo nie ma miejsca w Lesznie.
No dobrze. Okej, dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Czy można to również dla pani wszystkiego dobrego, czy można to uregulować?
Miłego dnia, do widzenia.
Z drugiej strony, no wiecie, że bywają takie sytuacje, że potem na przykład samochód stoi, nie wiadomo czyj, a i sobie stoi całymi dniami, bo jeszcze w dodatku jest za darmo, nie?
I sobie tak stoi, stoi, stoi.
Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. A propos parkingu w Ventriculusie to już nie ma, bo rozpoczęli budowę.
Dzień dobry.
To tak, to tak wstępnie.
A, się skończyło.
Ale dzwonię w innej sprawie. Pan Rusiecki ostatnio miał bardzo nieciekawy występ mówiąc, że pogoni, pogoni Prawo i Sprawiedliwość z Leszna.
Mm.
Yy, Przykro mi to stwierdzić, bo głosowałem na pana Rusickie, Rusieckiego, ale nie powinien się tak odzywać i powinien pamiętać, że jednak PiS w Lesznie wygrał. Więc wybory samorządowe mogą być bardzo różne. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Komentarz do aktualności naszych samorządowych, politycznych. No tak, będzie bardzo gorąco. No tak pan poseł tę kampanię zainaugurował. A czy skutecznie, to się okaże. Odbieramy kolejny telefon. Nie mamy.
Nie mamy połączenia.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Mamy jeszcze dwie minuty do przerwy.
To sporo czasu.
Tak, więc spokojnie jeszcze telefon przyjmiemy. Myślę, że co najmniej jeden odbierzamy. Nie, nie odbieramy. To jeszcze stara żaróweczka mrugała po tym ślepaku, a my czekamy na nowy.
Nie mamy połączenia. I proszę bardzo.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Yy, moi drodzy Państwo, ja chciałam nawiązać do wypowiedzi tego pana przed chwilą. Jestem bardzo za. Yy, to, co pan Rusiecki wczoraj wypowiedział na temat PiSu, obojętnie jaką ja tutaj yy, lubię, że tak powiem, yy,
Ale z opcje. Mhm.
dokładnie opcję, już chciałam inaczej powiedzieć, ale panu Rusieckiemu nie wypada w ten sposób mówić o swoich, nazwijmy w cudzysłowie, przeciwnikach. To jest tak wykształcony, inteligentny człowiek, że nawet uważam, obserwując tego pana wczoraj, jak wypowiadał się na ten temat, to nie umiał tego tak sprecyzować, jak inni jego, że tak powiem, koledzy. Więc naprawdę apelujemy do pana Rusieckiego, niech pan się nie daje wciągnąć w takie mm, mniej inteligentne wypowiedzi na temat przeciwników. Byłam, byłam naprawdę zwolenniczką, jeżeli chodzi o wybór na kandydata prezydenta pana Rusieckiego, ale po wczorajszej pierwszej wypowiedzi na ten temat, no trochę zrobiłam krok do tyłu. Może dwa.
Mhm. Okej.
Niech po prostu ten pan się nie da wciągać w to wszystko. Niech będzie sobą, niech będzie tak inteligentnym człowiekiem, jak był do tej pory. I trzymie za niego kciuki. Dziękuję.
Dziękuję pani bardzo. No, to w tych sprawach mogą państwo też do nas zadzwonić i komentować te sytuacje, które się dzieją właśnie już na froncie kampanijnym.
Takie aktualności.
Ja oczywiście mam tu swoją teorię, ale to w przerwie Erykowi na ucho powiem, a my słyszymy się za chwilkę.
To ja nastawiam uszu w tej chwili. Wracamy do tematu dla reportera i czekamy oczywiście na wasze telefony.
A czekamy pod numerem sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i oczywiście tematyka absolutnie dowolna, otwarty mikrofon, tylko jak zawsze przypominam o tych podstawowych zasadach, czyli nie wyrażamy się i nie obrażamy innych. Mamy telefon. Dzień dobry.
Ha.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Ja mam taką sprawę. Tak obserwuję tutaj od pewnego czasu i to nie dotyczy tylko powiedzmy jednego marketu, tylko no niestety większości.
Aha.
Chodzi mi o y, przywiązywane w pobliżu sklepów pieski. Ostatnio byłam świadkiem y, przy Polo na Prochowni. Jeszcze pół biedy, jak ten piesek jest uwiązany, chociaż też nie powinien, no ale tam jest taki, takie podejście troszeczkę, bo tam jest tak trochę z górki, jest taka barierka. No jeszcze tamto w tłumie ujdzie, chociaż też nie powinien. Ale ostatnio był przywiązany pies przy um, miejscu, gdzie są te duże wózki do zabrania.
Aha.
Wprawdzie pies duży nie był, ale no niestety, no tak szczekał, tak ujadał, wyrywał się. Jakaś tam pani chciała podejść po wózek, ale zrezygnowała, bo się trochę przestraszyła. I mówiąc szczerze, to <laughs> chyba ja bym też się bała. Też widzę, że są pozostawiane przy, przy, yy, przy tych stojakach, tam gdzie są rowery. No to tak chyba do końca nie bardzo.
Hmm. No i teraz pytanie, jak to zmienić? Czy specjalne, specjalne uchwyty, czy specjalne jakieś miejsca do przywiązania psa?
No więc właśnie.
Czy, no wie pani, to właściciele psów powinni mieć na tyle wyobraźnię, żeby tego psa, znaczy tak, po pierwsze może, po pierwsze może nie zabierać go na zakupy, tylko zrobić osobny spacer ze zwierzakiem.
No, no więc właśnie. No więc właśnie. No dokładnie. No dokładnie. No ale mówię, no wie pan, no ktoś zrezygnuje, starsza osoba z wózka pewnie, żeby tam może nie dźwigać, po prostu to sobie chciała wziąć wózek, no i w końcu zrezygnowała.
No tak. Mhm.
Tam szło takich dwóch y, młodzieniaszków, no to nie będę się tutaj wyrażała, w każdym razie ten jeden do tego drugiego tam powiedział, że gdyby to jego trafiło na niego, no to by psu tego, więc
No ja... No tak, psu się, psu się obrywa, chociaż najmniej winny.
no więc dokładnie, no dokładnie.
Tak, to zawsze.
Ale naprawdę, no, no te ujadające psy to naprawdę, no to jeszcze był taki w miarę, no taki normalny, taki kundel, taki mały piesek.
No tak. No ktoś, no wie pani, ktoś,
No ale gdyby to był większy, to
ktoś dwie rzeczy za jedną, za jednym zamachem załatwia, czyli idzie na zakupy i bierze psa, no i potem jest problem, bo do sklepu nie wejdzie z psem.
dokładnie, no dokładnie tak, no tylko,
Więc myślę, że przede wszystkim, no, ale teraz, tak, ale teraz,
tylko gdzieś tego psa po prostu gdzie indziej, że tak powiem, który no w miarę no nie zagrażałby, no że tak powiem, klientom, no są osoby, co się boją psów na przykład, nie?
no tak. Może jakiś market wyjdzie z jakimś nowym rozwiązaniem, które będzie potem zapożyczane.
No to być. W każdym razie mówię, no, no nie było to ciekawe, nie było. No nic, dobra, dziękuję bardzo w takim razie, nie będę przedłużać, bo dziękuję bardzo.
Dziękuję, ale mo- może jeszcze, tak, może jeszcze szanownych, dziękuję, miłego dnia życzymy. A może nasi szanowni słuchacze, oby, którzy są ludźmi bywałymi w świecie i w, w różnych, w różnych krajach sobie widzieliście, jak to wygląda. Może gdzieś widzieliście takie rozwiązanie, żeby był, chciałem powiedzieć wilk syty, ale pies syty i, i klientela cała.
W związku z tym, nie wiem, no, moim zdaniem zabieranie psa na zakupy dłuższe do marketu, gdzie spędzamy co najmniej kilkanaście minut, jak nie więcej, to średnie rozwiązanie.
Jest jeden taki sklep na Zamenhofa na przykład i jest taki, taki pit stop dla psów.
Ale ogrodzone jakoś, tak żeby nie, no właśnie.
Taki parking nawet. No nie ogrodzony, ale dość daleko od wejścia.
Aha, okej.
Także to jest fajne. Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Wczoraj tutaj słuchałem waszej audycji i już nie było mi dane zadzwonić. Tutaj pewna taka pani sympatyczna słuchaczka dzwoniła i poruszyła ten kryzys czytelnictwa ogólnie. Fakt faktem, że jest, jest to i widać, że faktycznie, że niektórzy mają to, jak to się mówi, z tym są wszystkim na bakier, bo nawet nie potrafią zrozumieć niektórych, przykro to mówić, ale instrukcji obsługi, które są, tak można powiedzieć, łopatologicznie nawet napisane i nawet różne fotografie, rysunki i wszystko omówione i niektórych rzeczy nie potrafią zrobić.
Aha.
No a co dopiero, żeby, żeby przeczytać jakiś tam klasykę literatury.
Aha.
No i właśnie y, akurat y, tutaj w tym temacie dzisiaj jest rocznica śmierci pięćdziesiąta dziewiąta takiego gościa Winstona Churchilla, y, który był tam w służbie ich, ich królewskiej w mości. No i on, on też był, jak to się mówi, yy, laureatem Nagrody Nobla w dziedzinie literatury. Nie wiem, kto mu to dał, ale no, no, no w każdym razie miał.
No.
Także
Akademia, za, za, pamiętniki, za pamiętniki z wojny dostał tego
Pewnie Akademia.
tak, no właśnie, zgadza się, no ale to, to no ale, ale w, ka- w każdym razie, jeśli by tak zrobić trochę rewizję tych wszystkich laureatów, no to, to, to choćby w dziedzinie literatury to tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt by musiało odpaść.
Nobla. A do, dobrze się czytają, muszę powiedzieć. Okej.
Dobrze,
Dobrze.
Ale serdecznie
miłego dnia.
Dziękuję.
gratulujemy naszym noblistom, jesteśmy zadowoleni.
Miłego dnia. Ja powiem Państwu, czytałem tro, trochę, nie, nie całe pamiętniki Churchilla i powiem szczerze, lepiej się czytało niż książki niektórych obecnych autorów, którzy dostają Nobla. A propos literatury, proszę Państwa, dzisiaj jest dokładnie dziewięćdziesiąta rocznica urodzin kogo?
Wszystkiego najlepszego.
Stanisława Grochowiaka, naszego leszczyńskiego dramaturga i poety, więc jak będziecie na placu Metziga, to możecie panu Stasiowi, który tam stoi, stąpa, można mu, można mu tam życzenia złożyć urodzinowe.
Tak, dumnie stąpa, tak, bo to, to jest taki w taki <laughs> kroku dumnym.
Oj, sześćdziesiąt pięć, pięć dwa dziewięć, pięć pięć dwa dziewięć, co tam jeszcze u Państwa? Dzisiaj, jak widzimy, dzisiaj bardzo szeroki rozstrzał.
Bardzo mocny rozstrzał i przy niektórych telefonach musimy Państwu powiedzieć, wy tego nie widzicie, ale ja to mogę powiedzieć z tej strony tutaj realizatorskiej, jakie to jest skupienie, no, tak żeby to wyłapać, o co dokładnie chodzi.
Ja się skupiam, że mi gile nie poleciały. Ja Chłopie.
A my, a my tu się zastanawialiśmy, kto to, to Sienkiewicz, tak, Skłodowska-Curie, ale niekoniecznie w dziedzinie literatury akurat ta pani druga, więc...
Dobrze. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Co tam jeszcze u państwa dzisiaj?
Sportowo na przykład dobra wiadomość napłynęła właśnie z Australii, bo Jan Zieliński zagra w finale mixta w Australian Open.
A...
Niestety nie jestem...
I to nie jest piłkarz Zieliński, przypominamy.
W... I to nie jest ten Zieliński, ale wczoraj mówiliśmy o półfinale, a dzisiaj już finał, także fantastycznie. A Hubertowi Hurkaczowi nie wyszło, ale i tak bardzo dobry wynik. Tymczasem telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy ja się dodzwoniłam do Radia Elka?
Wręcz idealnie się pani dodzwoniła. Słuchamy.
To się bardzo cieszę. E, wie pan co, ja dzwonię w takiej sprawie. Mm, byłam niedawno świadkiem w sklepie Biedronka w Gronowie bardzo przykrej sytuacji, e, gdzie starszy pan o kulach e, zrobił swoje zakupy, wyciągnął dwieście złotych i chciał po prostu ten towar zapłacić. Pani ekspedientka e, wręcz niegrzecznie powiedziała, że ona nie ma rozmienić i ma gdzieś to albo iść rozmienić, albo iść odłożyć towar. Proszę pana, chciałabym bardzo uczulić ludzi, że jeżeli ten pan stoi o dwóch kulach i chciał zrobić zakupy właśnie w Biedronce, to nie po to, żeby młoda osoba odsyłała go do jakoś najbliższego, publicznego, bliskiego sklepiku, żeby on tam poszedł rozmienić pieniądze. I proszę mi uwierzyć, nie jest to pierwszy i wyodrębniony przypadek, bo w takich marketach się właśnie to zdarza. Czy my jako potencjalni klienci, czy taki, taka Biedronka, takie Dino, takie Polo, nie może wchodzić, jeżeli jest zmiana na kasę, czy to będzie od rana, bo to są sytuacje też ranne, gdzie oni nie mają rozmienić pieniędzy, że oni nie mogą wchodzić z pulą na przykład pięciuset złotych drobnych, tylko my musimy się martwić, czy kupując bułki, mleko czy chleb, czy nam dany market rozmieni pieniądze? Wie pan co, byłam tak zbulwersowana tą sytuacją, tak mi było żal tego starszego pana, że nie wytrzymałam i się po prostu odezwałam.
Mhm.
E, halo, ja jestem na antenie?
Tak, tak, słuchamy panią cały czas z uwagą.
E, I nie wytrzymałam i się po prostu odezwałam. I spytałam się tej młodej osoby, czy ona wchodząc na kasę nie może po prostu poprosić kierownika, czy w ogóle kogokolwiek, że są takie sytuacje i ona musi mieć te drobne pieniądze. Poprosiłam ją, żeby wezwała panią kierownik i żeby tą sprawę załatwiła przy mnie. I proszę sobie wyobrazić, że wezwała panią kierownik i powiedziała, że chciałaby, bo nie ma drobnych.
Mhm.
Pani kierownik przyniosła te drobne.
O.
I gdyby ktoś się nie odezwał, za chwilę ja mogę stać o kulach, za chwilę ktoś inny może stać o kulach, ktoś może stać z balkonikiem i te osoby będą odsyłane. Bądźmy uczuleni. Za parę lat My, czy ta młoda osoba, ona będzie tak samo zbulwersowana, tak samo będzie potrzebowała pomocy. Ten pan się tłumaczył, że nie ma karty, bo on nie ma konta. Czy my w wolnym kraju, gdzie większość jest marketów prywatnych w ogóle, czy naprawdę ci ludzie nie mają skrupułów, żeby odsyłać starsze osoby, żeby szły rozmienić pieniądze sobie gdzieś, bo oni nie mają w kasie?
Mhm.
Ja bym miała tyle z mojej strony.
No, bardzo, bardzo, bardzo taka y, y, ciekawa historia. Natomiast mówię, tu są dwie rzeczy. Jedna rzecz to oczywiście, tak jak już kilka dni temu mieliśmy w programie, gdzie, gdzie to sprawdzaliśmy, że sklep nie ma obowiązku w sensie takim, że, tym, że,
Wczoraj dokładnie.
Ja wiem, że jest takie prawo, które weszło w naszym kraju, tak.
to, że tą, że tą, tak, że tą, że tą dokładnością kwoty się niestety klient musi przejmować, a nie sklep. Natomiast to tu myślę, że zabrakło po prostu empatii, no, u, u kogoś i to wiemy u kogo.
Wie pan co, z tą empatią to jest różnie, ale y, ja uważam, że jeżeli wchodzi osoba na kasę o godzinie trzynastej trzydzieści, bo to o tej godzinie się wydarzyło, to każdy market tego sprzedawcę powinien zabezpieczyć chociażby w pięćset złotych drobnych, po dziesięć, po dwadzieścia.
Tak, no, no tak, szanowna pani zresztą powiedziała, że tam jak potem przyszła pani kierowniczka, to okazało się, że drobne są.
Czy każdy... Tak, oczywiście. Przyszła i mówi, za chwilę ci przyniosę rozmienię. Czyli jest to tylko chęć z drugiej strony, a nie, że czekać tylko na ten zysk, który uzbieramy w tej kasie, prawda?
No. No, zwłaszcza, że...
Wie pan co, serce mnie ściskało.
Zwłaszcza, że...
Serce mnie ściskało, bo mam rodziców, miałam, bo, bo taty już nie mam.
No, to, to...
Mhm. Robiłam zakupy, o wszystko się martwiłam. I teraz sobie myślę, taka starsza osoba, ona jest zdana tylko na siebie, bo widocznie musiała przyjść do tego sklepu. Kupowała, dokładnie panu powiem, jakieś mięsko i dwie puszki karmy dla kota.
Rozumiem. Dobrze, proszę pani, znaczy tak, po pierwsze pochwała dla pani, że pani się odezwała, bo być może wtedy właśnie ktoś e, zreflektował się, a różnie z tym bywa.
Może jest sam. Myślę, że każdy by się odezwał, wie pan, w takiej sytuacji, bo to jest takie uczulenie na ludzką jakąś bezradność, gdzie ten starszy człowiek nie wie, co ze sobą zrobić przy tej kasie, prawda?
Tak. Tak jest. A po drugie...
Ale mówię, że powinniśmy, czy to nawet właściciele marketów, nie bądź, nie być takimi po prostu zwykłymi hipokrytami. Po prostu cieszyć się, że ci ludzie przychodzą.
Rozumiem.
Niech te kasy są zabezpieczone.
Dokładnie.
To powinno być poruszone na zebraniach wewnętrznych, że ci kasjerzy, ci kierownicy powinni zaznaczyć, że oni sobie wręcz nie, że to ma być, oni, oni wymagają tego od, od właścicieli.
O! Rozumiemy. Musimy już kończyć, musimy już kończyć dzisiejsze wydanie, ale zrozumieliśmy, o co pani chodzi.
Dobrze. Ja w takim razie bardzo miłego dnia Państwu życzę.
Pozdrawiamy serdecznie kierownictwa sklepów wszelakich. Uczulajcie załogi, że prawo oczywiście, przepisy oczywiście, ale trzeba jeszcze być we wszystkim człowiekiem.
Do usłyszenia jutro o dziewiątej piętnaście.
I jeszcze zapytam, Stanisław Grochowiak dzisiaj, która rocznica urodzin?
Dobrze powiedziałem? dziewięćdziesiąta?
Dobrze, to w takim razie w ramach polskiego hitu Anna Maria Jopek i autor tekstu Stanisław Grochowiak.
Dobrze. No, genialnie.
Proszę bardzo.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.